Moi kochani, dzisiaj nie można zignorować telewizji internetowej. Zapraszam do naszej firmowej mediraj TV.
No hej, tato. Wiesz co, źle się czuję, znowu mnie tak głowa boli.
Kurczę, to niedobrze. A co porabiałeś?
Nic. Nudziłem się.
Nie przesadziłeś z patrzeniem w ekraniki?
Nie, nie wydaje mi się.
A ile czasu grałeś?
No z godzinkę, może dwie.
Zwariowałeś? Nie ma jeszcze 13:00. Niepokoją mnie te bóle głowy. Umówię cię do lekarza. Nie siadaj już proszę na komórkę. Na razie, synek, pa.
Przecież ja na niej nie siedzę. Trzymam ją w ręku.
Bóle i zwyrodnienia kręgosłupa to choroba cywilizacyjna, która dotyka nie tylko aktywnych zawodowo spędzających cały dzień w biurze przed monitorem komputera. Na dolegliwości takie zaczynają się skarżyć coraz młodsi. Gdzie upatrywać powodu? W siedzącym trybie życia i otaczających nas zewsząd ekranach smartfonów, tabletów, laptopów czy telewizorów. Średniej wielkości głowa waży 5,5 kg. Gdy ją pochylamy do przodu, nacisk na odcinek szyjny kręgosłupa potrafi wzrosnąć do 27 kg. Ech, zgroza. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się Jankowi, dwunastolatkowi, który, jak większość z nas, za długo wpatruje się w urządzenia elektroniczne. Na szczęście rodzice Janka nie zbagatelizowali faktu, że coraz częściej narzeka on na sztywność karku, bóle głowy czy drętwienie rąk. Po konsultacji z doświadczonym lekarzem neurologiem Janek trafił do pracowni RTG w MediRaju na prześwietlenie kręgosłupa.
Dzień dobry, proszę skierowanie i zapraszam. Przytrzymaj sobie tutaj, ja tutaj Cię zapnę z tyłu. No. I proszę stanąć tutaj tyłem do tej tablicy. Teraz zjeżdżamy niżej. Stań sobie proszę Cię na baczność. Bardzo dobrze. Troszkę starałem się przesunąć. O, i równiutko stoisz, głowa troszkę do góry. Ja to Ci ładnie zblenduję. Tak. Teraz podprzeć się lewym bokiem. Super. Ręce sobie wystaw do przodu. I tu blisko tej tablicy. Bardzo dobrze. A tu trochę przesuniemy.
I nie ruszaj się proszę teraz. I wychodzę, zamykam drzwi. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Zdjęcia są od razu gotowe. Po ich zgraniu na płytę można od razu pójść z wynikami do lekarza specjalisty. Od rodziców Janka wiem, że skończyło się jedynie na strachu.
Proszę.
Zmian zwyrodnieniowych nie stwierdzono. Janek otrzymał od rodziców limit czasu, który spędzić może przed ekranem, a także karnet na zajęcia grupowe Zdrowy Kręgosłup, gdzie pod okiem rehabilitantów Mediraju popracuje nad swoim młodym kręgosłupem. I słusznie, bo lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Tym bardziej, że nie na wszystkie aspekty życia naszych dzieci mamy jako rodzice realny wpływ.
Mediraj. Zdrowiej z nami.